15. kolejka Ekstraligi Kobiet. Kończymy hat-trick meczów domowych w Krakowie. Swoisty jagielloński tryptyk. Dzisiaj spotkanie pomiędzy Klubem Sportowym Uniwersytetem Jagiellońskim a Rekordem Bielsko-Biała. Na ten mecz zapraszają Państwa i Mikołaj Wójcik.
Patryk Śmiłek
Jagiellonki znowu w tych miętowych strojach. Zobaczymy, czy dzisiaj też te stroje przyniosą im punkty. Natomiast rekordzistki w czarnych strojach z zielonymi akcentami. Kolejne bardzo ważne spotkanie dla obu drużyn.
Tak, no obie drużyny są tutaj blisko tej strefy spadkowej. W tym momencie 3 punkty różnicy, bo rekordzistki 14, na koncie Jagiellonki 11. Jeszcze za nimi są dwie drużyny, bo Medyk z 10 punktami, a Stomilanka gdzieś tam daleko z tyłu. Natomiast tutaj bardzo łatwo można jeszcze się włączyć w tą walkę o utrzymanie. No Jagiellonki cały czas, trzeba powiedzieć, w niej są. No i jeżeli dzisiaj wygrają, to uda im się w tabeli przeskoczyć rekordzistki, więc na pewno chcą zepchnąć swoje rywalki za siebie. Natomiast wracając jeszcze do tej idei tego trójmeczu, który mieliśmy, no miejmy nadzieję, że ta trylogia dla Jagiellonek zakończy się takim pozytywnym akcentem. No na pewno tego chcą gospodynie, bo jednak ten pierwszy mecz przegrany, drugi na remis, więc może to budowanie momentum trochę pomoże. No ale trzeba przyznać, że niekoniecznie będzie łatwo, bo rekordzistki jednak ostatnio mierzyły się z Pogonią Tczew, z którą tutaj tydzień temu Jagiellonki zremisowały 1-1. No i u siebie bardzo pewnie wygrały 3-0, więc jeżeli w piłce nożnej obowiązywałaby zasada przychodniości, podobnie jak w matematyce, no to mielibyśmy tutaj właściwie po meczu, ale na szczęście takiej zasady nie ma i tutaj jeszcze wszystko na boisku się zadecyduje i może wydarzyć, także no jesteśmy bardzo ciekawi, jak ten mecz się tutaj ułoży.
Aleksandry Pleban. Natomiast w ataku ta, która właśnie jest przy piłce, a więc Derus. To ten strzał po pierwsze zbyt słaby, po drugie zablokowany. Akcja Jagiellonek jeszcze trwa.
A więc i to na pewno pomaga w takiej stabilizacji obrony, że dobrze wywiązuje
Malinowska, zobaczymy też, co pokaże nam Anna Zapała, która już przedziera się z piłką. Jest w polu karnym Impie.
które występy, chociażby wtedy, kiedy dostała czerwoną kartkę w spotkaniu w końcówce meczu.
Ojej, zobaczmy, no.
Tak z linii obronnej. No i też gra głową i gra w powietrzu przydaje się nieraz na boisku.
Tak, no jest to uwaga, może o tym za chwilę, bo mieliśmy ekwilibrystyczny strzał na bramkę Michał. Jest to ważny punkt, jeśli chodzi o Jagiellonki, a teraz to Rekord jest przy piłce. Znowu jesteśmy w polu karnym Michalskiej. Strzał Olejniczak nad poprzeczką, ale dobra była ta próba Rekordu. Może się podobać to, co na początku tego spotkania, ale Jednak dośrodkowanie, no i znowu Agnieszka Glinka jest tą, która dochodzi zmienić wraz z pierwszą bramką i tym, dla kogo ta bramka padnie.
Żeby bramkę zdobyć i mogą mieć wrażenie, że jeżeli to się wszystko będzie tak dalej układać, to ten gol w końcu padnie.
No i przed chwilą z ogniem Jagiellonki naprawdę blisko bardzo poważnej straty we własnym polu karnym Jagiellonki były, ale może się to przerodzi. Kadrze U17 awansu na Euro. Może o tym za chwilę, bo kolej Macedonię Północną i Danię, tak jak wspomniałem, ostatni mecz 3-0, a tutaj powinno być 1-0 dla Jagiellonek. Agnieszka Derus. Przed chwilą mogliśmy być tego świadkami. Teraz mamy odpowiedź ze strony Rekowice. Wygrana 4-0 z Górnikiem Łęczna na wyjeździe. Mogliśmy usłyszeć, że wiara. Znowu Rekord zgarnia te górne piłki i znowu już jesteśmy w polu karnym Michalskiej.
Nie ma problemu tego, żeby właśnie rozgrywać tą piłkę.
Ależ
Derus szykuje się do wrzutki.
dobre było to dośrodkowanie, ale aktywna Agnieszka Derus w tej połowie. Zdecydowanie nie można jej odmówić starań, jeśli chodzi o ataki. Jeszcze będziemy mieli jedną szansę. Anna Zapała! Zapała 1-0! Jagiellonki prowadzą! 1-0 tuż przed przerwą. No i znowu szybki wypad, coś z niczego i Uniwersytet Jagielloński na prowadzeniu
I to jest to, o czym mówiliśmy. Tutaj te kontry mogą być zabójcze. Tutaj
gry, bo cały czas ta pierwsza połowa jeszcze trwa, cały czas pani arbiter pozwala grawy odpowiedzi Rekordu na tą straconą bramkę, bo
w pierwszej połowie nada im tego momentum i zobaczymy lepsze gospodynie w drugiej części.
Dębińska, faul,
A przynajmniej kontrowersja.
uderzenie, poprzeczka! Jeszcze nie koniec tej akcji, ależ Rekord mógł świetnie wejść w tą drugą połowę. No, mówiłem w pierwszej połowie Ocka. Świetnie teraz tą piłkę zgrywa do koleżanki. Bezpardonowo.
Kartonik, natomiast wracający, chociaż dobrze, może za chwilę, bo może tutaj być piękny. Bronie przy własnym polu karnym starały się przede wszystkim nie sfaulować żadnej z rywalek, co nie jest aż takie oczywiste, bo przecież pamiętamy, jak w zeszłym spotkaniu był rzut karny prezentowany.
Uwaga, bo teraz kontra Uniwersytetu Jagiellońskiego. Wójcik do Derus. Derus jest już w polu karnym. To podanie mogło być trochę lepsze. Derus! No.
Próbują w tym momencie naciskać, a więc sporo miejsca mają rekordzistki, ale to rozegranie niecelne. O i teraz
Getz w poszukiwaniu Anny Zapały. Ona znowu wygrywa taki pojedynek. I stanowiła zagrożenie, póki będzie na boisku. A teraz Daria Długokęcka. Ciekawy rajd.
zespołem w pierwszej połowie, no to mecz nie układa się do nich po ich myśli.
Świetna dwójkowa akcja pomiędzy Wójcik a Anną Zapałą. Goetz nie ma jednak bramki, piłka prześlizgnęła się przez całe pole karne. Będziemy mieli jeszcze dobra okazja, by prowadzić 2-0. Jeszcze mamy teraz dośrodkowanie i gol! 2-0! Tym razem stały fragment gry przynosi bramkę Jagiellonkom. Chyba to jest Magdalena Dragunowicz, tą, która wpisuje się na listę strzelczyń, nieupilnowana w tej sytuacji.
Dragunowicz potrafi dołożyć coś od siebie w ataku, że... O, zobaczmy!
I uwaga, no i mamy odpowiedź Rekordu! Kolejny rzut rożny i kolejna bramka w tym spotkaniu. Numer 24, a więc Klaudia Olejniczak wpisuje się na listę strzelczyń. No i że faktycznie nie ma takiej typowej gry na skrzydłach w dzisiejszym spotkaniu w wykonaniu Jagiellonek. Anna Zapała przypomina o tym, jak fantastycznie potrafi uderzać z dystansu. No i tylko świetna interwencja Jessiki Ludwiczak.
No i teraz rekordzistki w natarciu. Świetne podanie prostopadłe.
Rekordu. Jeszcze jesteśmy no, już w polu karnym, ta piłka prześlizgnęła się tam. Ani Derus, ani Goetz nie oddały strzału, a wydawało się, że to będzie dobra szansa do tego, by podwyższyć prowadzenie. Tak, no jesteśmy w świetle bramki, więc można faktycznie się pokusić o strzał!
Trochę ciężka, dokładnie.
Ależ rewelacyjne!
Rany boskie!
Co to było? Karolina Goetz w samo okienko! No mówiliśmy o tym, żeby się pokusić o strzał. No i pokusiła się Karolina Goetz o ten strzał. Rewelacyjna bramka! Bramka imienia Anny Zapały, bo naprawdę to, co nam tutaj Karolina zaprezentowała, stadiony świata 3-1, że teraz Roxana Gulec pokusi się o odpowiedź.
To <laughs> zdecydowanie!
Mamy uderzenie, ale ono już nie było tak dobre, tak soczyste jak strzał Goetz. Dobra interwencja Michalskiej.
Dobrze, Romuzgę, która też wyglądała na nieco zagubioną, chociaż...
Ale może o tym za chwilę. Ostatecznie radzą sobie Jagiellonki, ależ było niebezpiecznie.
Rany boskie!
To wyjście Michalskiej nie najlepsze i blisko było tego, by tutaj kolejna bramka kontaktowa padła. Nie, występy, no trzeba to powiedzieć, nieudane. W wietrzu Rekord. Dośrodkowanie, ale
Więc małe szanse na to, że coś jeszcze się tutaj chociaż...
uzyskała tą piłkę i akcję kontynuuje, wchodzi teraz w pole karne. Dobre to
PG spotkań domowych, to trzeba przyznać, że faktycznie trzecia część najlepsza. No i myślę, że o ile Jagiellonki mogą trochę narzekać, że nie udało się z tych trzech meczów wyciągnąć trochę więcej niż 4 punkty, to myślę, że mogą być zadowolone, że jeżeli już jakoś się te mecze miały potoczyć, to właśnie w tej kolejności, bo dzięki temu, że to dzisiaj akurat, że ten ostatni mecz zakończył się zwycięstwem, może uda się zbudować Właśnie jakiś moment napędzić się na kolejne spotkania, uwierzyć w to, że będzie się dało też wygrywać z trudniejszymi przeciwnikami, bo to też Jagiellonki potrafiły zrobić, nawet jeżeli nie w tym sezonie, no to we wcześniejszych. A więc no, na pewno liczymy na to, że będzie dużo emocji w starciach z nimi, natomiast rekordzistki mogą trochę żałować tego, że miały trochę pecha, że w tych kluczowych momentach mecz nie ułożył się po ich myśli. No i będą musiały pewnie jeszcze trochę poczekać na moment, w którym utrzymają się, zakładając, że ten moment oczywiście nadejdzie.
Na to zwycięstwo sobie zapracowały. W następnej kolejce Jagiellonki zagrają w Łodzi z SMS-em, ale chwilę sobie jeszcze poczekamy na to, aż Ekstraliga wróci, bo dopiero 13 kwietnia to spotkanie. Natomiast Rekord Bielsko-Biała następny mecz zagrał u siebie z Orlem.